Witajcie, z tej strony Klaudiusz. Dzisiaj jesteśmy na dworze, trochę jest już ciemno, ale chill. Jestem z psem na dworze. Cykam się trochę. Zobaczcie, jak tam ciemno. Nic ja nie widzę. Za to jest ten. Tutaj jest piesek, Arechi, Roksuś, kotek. No i ja. Chill, ja się trochę cykam, ale chill. Chrzanie to. No to ja zaraz będę wracał. Zobacz. Roxy! Przywitajcie się grzecznie z pieskiem, no. Tam jedzie jakieś auto, chill. Ja się zawsze boję tam, że ktoś wyjdzie, ale cyk, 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 cyki, cyki, bum, cyki, cyki, bum. No. Czekajcie, bo mi to świeci. To jest taki fajny plus, że jak jest ciemno, to mi przynajmniej latarka świeci. Ale chill. Nie widzę tak dobrze, no ale cyk. Cyki, cyki, cyk. Cykam się tak jak zawsze. Chodź! Chodź, Raksuś! Już idę. No, tak, jestem, pilnuję. No. Roxy! Tam jest dalej, ale... No to... No to ja już wracam.